Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w mojej prywatnej rozgrywce. E, prosiliście o ten odcinek, chcieliście więcej mojej prywatnej rozgrywki, a trochę się tutaj podziało i wręcz wskazany jest ten odcinek, słuchajcie, bo grałam troszeczkę sama, e, grałam troszeczkę z Wami na live'ie, więc ci z live'a już pewne sprawy widzieli i wiedzą o pewnych sprawach, a reszcie zaraz opowiem, ale zanim zaczniemy, kliknijcie łapkę w górę, jak Wam się film spodoba, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, słuchajcie, no i co? I co, i co, i co? I mam dla Was smutne wiadomości, ponieważ um, ostatnio jak włączyłam e, rozgrywkę na live'ie, to Adam, czyli tatusiek tutaj e, całego zamieszania, e, zaczął, wiecie, naprawiać, bo on tutaj był tym majsterkowiczem, no i tak zaczął naprawiać, coś tam konstruować, konstruować, no i tak konstruował, że poparzy, bo prąd go poraził, słuchajcie, prąd go poraził, no i nam Adam, słuchajcie, wziął i dednął i sobie leży o tu, o tu. Także słuchajcie, no niestety nie mamy już tatuśka. Adam Evans odszedł z tego simowego świata i tutaj leży obok Nuki, czyli pieska Lili. To już jest drugi facet naszej Lili, który umarł śmiercią tragiczną, słuchajcie. Pierwszy jej facet to był... Ona chyba go nawet już nie pamięta. Pierwszy jej facet, którym, z którym jeszcze się spotykała, jak mieszkała w kamperze, wiecie, na samym początku swojej historii, został przygnieciony przez te rozkładane łóżko. Tak. I przez nie umarł. Tak. A teraz Adam został porażony prądem, więc nie wiem, czy, czy słuchajcie, czy Lili ma takie szczęście do facetów, że tak giną śmiercią tragiczną, czy o co chodzi. No ale oni na razie są smutni, chyba że już im przeszedł ten smutek śmierci w rodzinie. No, Lili, Lili już jakoś za specjalnie nie płacze. Adam nam tutaj czasami łazi, ostatnio się tutaj opalał, więc, więc ogólnie tak to wygląda, <laughs> taka historia, więc troszeczkę, troszeczkę smuteczek jednak jest, bo tutaj dziewczyny zostały same, ale myślę, że Lili to się tam nie podda. Lili jeszcze młoda baba, <laughs> może znajdzie sobie kolejnego męża i kolejny mąż zginie śmiercią tragiczną, nie wiem, no ale zobaczymy. Co do Diany, słuchajcie, Diany wam nie pokazywałam, a Diana jest już nastolatką. Diana jest już nastolatką, ją przerobiłam troszeczkę, zaraz wejdziemy do kas i wam ją pokażę, ale, ale zanim to, to pokażę wam, co tutaj Dianie zrobiłam. Diana ma taki, patrzcie, balkonik, zrobiłam jej taki balkon, tutaj właśnie wyjście na balkon.
I tutaj ma swoje roślinki. Czekajcie, o. O tak, tutaj ma swoje roślinki, słuchajcie, zasadziła jakieś rzeczy, patrzę, że już jej powyrastały. E, tutaj ma robale, tu ma nawet takie miejsce, żeby sobie po prostu, wiecie, przysiąść, usiąść, odpocząć, odsapnąć, e, bo Diana będzie właśnie taką simką eko trochę. E, trochę taka będzie eko, e, ogólnie będzie się lubiła zajmować roślinkami, jakimiś tymi właśnie żyjątkami i tak dalej, więc ona w zupełnie inną stronę pójdzie niż właśnie poszła jej siostra, czyli Natalia, i w ogóle inaczej, o patrzcie, Nuki chodzi tutaj piesek. <laughs> I w ogóle w inną stronę niż jej mama, ona jest w ogóle odmiennością dziewczyn, więc tak, dobra, chodźcie do kas, pokażę wam jej wygląd. Oprócz tego, że ona w ogóle idzie w inną stronę niż właśnie matka i siostra, to w ogóle też jest od nich, nie jest do nich tak podobna jak właśnie na przykład Natalia, tak jak na przykład Natalia właśnie z Lili. One są praktycznie jak dwie krople wody. A, a Diana jest właśnie bardziej podobna do Adama, czyli do taty. Ona bardziej była właśnie tatusiowa taka. No ale tak czy siak jest piękną simeczką i właśnie jest taka inna troszeczkę, inną ma urodę niż właśnie dziewczyny i to właśnie w niej jest fajne, że jest taka, taka ciekawa, no. Mm, bardzo fajna z niej simeczka, prezentuje się tak, jak widzicie nawet ubiór u niej nie jest taki różowo typowo barbiczkowy, tylko właśnie już w ogóle inaczej, tak bardziej na luzie. E, tu ma takie coś jeszcze dane, e, no i tutaj ma coś takiego. Jeżeli chodzi o wizytowe, to dałam jej coś takiego, tu sportowe, do snu to już widzieliście przed chwilą chyba, nie? O, imprezowy, imprezowy strój mi się jej strasznie podoba. E, tak, tutaj mamy do pływania. Na gorącą pogodę ma taki zwykły, zwykłą sukienkę. E, no i na zimne dni coś tam jej dałam. A dałam jej coś takiego. No, także słuchajcie, to jest Dianka, poznajcie się, Dianka jest prześliczna, naprawdę. E, jeszcze wejdziemy też dzisiaj do Natalii, bo chciałabym wam pokazać, bo Natalia ma, słuchajcie, faceta. No. Dobra, mamy piątą rano, więc... Raną, piątą raną, więc weź sobie prysznic, wiesz, i weź tutaj sobie nakarm świerszcze i nakarm robale. Mm, możesz, o, zebrać, weź mąkę ze świerszczy, to zrobisz jakieś jedzenie dla mamuśki, ciekawe czy będzie. Weź robalową wyżerkę. Dobra, zróbmy to. Jak wiecie, ja tego ekożycia tak nie, ogro-, nie, oglo-, nie ogrywałam, jakbym chciała, e, dlatego też chciałabym ograć je z Dianą, tak sobie, wiecie, prywatnie, nie bez spiny, na, że odcinki muszą być, em, tylko prywatnie. Oczywiście wam co jakiś czas będę wrzucała różne aktualizacje, jak Diana już, em, nam będzie młodą dorosłą, jak Dianę wyprowadzę, bo chcę, żeby Diana też mieszkała we Evergreen Harbor, e, tam gdzie właśnie Natalia, ale Diana będzie miała bardziej taki domeczek i tam wszystko będzie się sobie, e, sobie takie jakieś uprawy, roślinki i tak dalej ogarniała temat. Em, więc, więc tak. Ale to wiecie, to będzie co jakiś czas tylko, e, na kanale. To nie będzie seria, tylko po prostu raz na jakiś czas będę wam, e, coś tam wrzucała. Czy z-, może zbierz cały plon, nie wiem, czy my będziemy to sprzedawać. Tak niekoniecznie dla kasy my to robimy.
Mm, słuchajcie. No ale dobra, pozbieraj. Może to jest nie ten sezon, co? Sezon pora roku lato, no właśnie. Poza sezonem to nic. Zebrałaś? Dobra, wiesz co? Mamuśka, co robisz? Jesteś spięta, bo co? Wszystko jest trochę brudne. A płaczę. O, biedna. No nic, znajdziesz sobie innego kawalera, no co? Żyćko. <laughs> Tak, Lili jest troszeczkę smutna, jednak wiecie, z Adamem była bardzo długim w związku. Z Adamem miała dwójkę dzieci, więc jednak chcąc nie chcąc się przywiązała do niego. A on biedny taką śmiercią zginął, no. Co byś chciała? Zanieść ubrania do kosza na pranie. W ogóle jaki tu jest syf? O co chodzi? A czemu nie mamy kosza na śmieci? Dobra, mamy jak coś. <laughs> Już mamy kosz na śmieci. Tak, Diana jest smutna, bo jednak Diana, mam wrażenie, że była najbardziej związana z tatą, więc ona po prostu jest załamana tym, tym faktem. No, więc tutaj wiecie. Dobra, czekajcie, ja wyłączę to. Bo raczej muzyka to nie jest teraz wskazana. Co robisz? Ty w ogóle dzisiaj masz jakiś występ, znaczy chyba jakiś, no właśnie, przesłuchanie masz dzisiaj. No to pójdziesz na to przesłuchanie. Jeszcze jesteś brudna, więc troszeczkę się wymyj, wyczyść. No. A czy Diana ma jakieś... Co dzisiaj jest piątek, to idzie do, idziesz do szkoły, o właśnie, za godzinę. Patrzcie, tutaj mamy tak, tutaj mamy mąkę ze świerszczy i tutaj mamy robalową wyżerkę. Hmm. Czy jak damy ci na przykład coś, nie wiem, więcej opcji. Nie, damy ci gotuj. O właśnie, świerszcze z popcornem. To jest jedno danie. O, a nie możemy nic więcej zrobić? A może mamy za małą mąkę ze świerszcza? A ta robarowa... E, może i wygląda, jest larwy, ale rzeczywiście są to obrzydliwe larwy z mięsa, z masą pożywnego białka. Może my jeszcze nie możemy tego zrobić, bo na przykład mamy za mało umiejętności. O! Wyjątkowy festiwal muzyczny Simowie będzie przez określony czas odbywał się w mieście. Bebe Rexha wykona akustyczną wersję utworu. <gasps> Oprócz niej wystąpi... Wow! Wpadnij do parku Kwiat Magnolii w Wieżowej Zatoce w każdą niedzielę o dwunastej. Mamy bilet! Ej, pójdziemy na to! Pójdziemy na to, bo to do tej tutaj, słuchajcie, naszej rozgrywki to jest jak znalazł na taki występ iść. Pójdziemy tam, zobaczymy sobie ten festiwal simowy, bo ja jeszcze, jeszcze tam nie, jeszcze na tym nie byłam. W ogóle to jest takie wydarzenie po tej aktualizacji, wy też to macie w grze. No i teraz Bibi Rexa właśnie występuje w, nasz, w, w Wierzbowej Zatoczce. Bardzo fajnie, ja ogólnie tak naprawdę na żywo w życiu prywatnym lubię właśnie Bibi Rexę i jej piosenki, więc fajnie, fajnie. Będziemy się mogli wybrać z Lili i właśnie z dziewczynami. W ogóle pójdą sobie we trzy. Poczekamy do niedzieli o dwunastej. Świetnie, pójdziemy. Tak, tak, już nie mogę się doczekać. <laughs> O, jak miło, słuchajcie.
Pobiegamy sobie, Lili pobiega z pieskiem, bo e, mamy rolę, dostaliśmy rolę, słuchajcie, i musimy rozwijać umiejętność, e, właśnie fiz- sprawność fizyczną, więc sobie troszeczkę pobiega z naszym pieseczkiem, ale jeszcze musimy ćwiczyć ćwiczenia, e, ćwicz odgrywanie gniewu, no i tutaj musimy, słuchajcie, trochę się pobawić w wredne interakcje, może jakiś paparazzi będzie pod domem stał, to mu, z nim po, pokłócimy się troszeczkę i musimy się zaprzyjaźnić z kimś z obsady, więc byśmy... Widzieliście? Wydawało się przed... O, patrzcie! <laughs> Ej, on tam serio wskakuje? O co chodzi? Czemu on tak robił? I musimy zaprzyjaźnić się z kimś z obsady. Tutaj chyba, o, zaproś reżysera i członków obsady, no. O, wróciła ze szkoły. A czy kogoś poznała? Bo ja jej dałam, żeby kogoś poznała. No ale chyba nie bardzo. Jakiś tatum tu jest. Ale on jest młodym dorosłym. Dobra, wiesz co? Ty będziesz mogła w ogóle... Jeszcze... Nie, pięćdziesiąt. No dobra. Chodź, zobaczymy, co Diana. Osiągnąć trzeci, jeden z trzech. Ale to ja myślę, że ty będziesz miała umiejętność jakąś ogrodnictwa czy coś. No właśnie. Gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś. Wiesz co? Um, byś wzięła, bo tutaj mamy mm, głosuj na lokalny plan działania, więc głosuj na lokalny plan działania, słuchaj. Odrób lekcję, odrobisz, nie martw się. A tutaj kup piłkę dla zwierzaków. Wiecie, ona jest w ogóle taka kochana, wiecie, zwierzęta, rośliny i takie różne rzeczy, to takie jej będzie. Hmm, okej. Lokalne plany działania. Nie wdrożono jeszcze ani jednego lokalnego planu działania. Czas zagłosować. Co twoje, to moje nie. Oszczędzanie prądu, oszczędzanie wody, powrót do przeszłości, samowystarczalność społeczna. Może produkcja czystej energii. Mamy wielkie szczęście, że przyszło nam żyć w świecie, który dostarcza nam wszystkim. No, zróbmy w to. Punkty wpływu. No i może zróbmy oszczędzanie prądu i oszczędzanie wody. I co, możemy dodać kolejny plan działania? Mm. Ekologiczne urządzenia może. O. Dobra. <laughs> Zagłosujemy, bo ten, bo ona, ona musi zrobić takie rzeczy. O, i widzicie, etap osiągnięty. Sprzedaj nadwyżkę energii lub wody z rachunku. Zostań maj- miejską projektantką, no ale to zostaniemy, jak będziemy już, jak będziemy duże. <laughs> Ale wiecie co, ja bym tutaj kupiła te, te wszystkie urządzenia do tego domu, wiecie, te, te takie solary na, naświetlane i te do wody oszczędzania, ponieważ no stać nas na to, a, a może przez to, że Diana właśnie tak tutaj będzie taką osobą, taką właśnie w sensie, wiecie, oszczędną w tych rzeczach, no to czemu nie, czemu tego nie kupić? Dziwna akcja, słuchajcie, bo przychodzą do nas Simowie i są ubrani tak samo jak Lili. Ja nie wiem, czy oni się tak ubierają, ponieważ ona jest gwiazdą, to ma to własną markę i po prostu Simowie jakby mm, się na niej wzorują. Chyba o to chodzi, co nie? Tak mi się wydaje, nie wiem. Dobra, to jest sąsiadka. My musimy złośliwe, słuchajcie, tutaj ogarniać wredne rzeczy. Więc czekajcie, spróbuję z nią... Ona nam prezent dała. <laughs> Pizzę nam dała. Ale my musimy wredne interakcje wykonywać, wiecie?
No. Żeby tutaj, o, to, to, to robić, żeby to nam się spełniło, ale nie wiem, czy to się nam robi, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, przeszliśmy sobie troszeczkę do Natalii. E, pokażę wam tutaj, co tam u niej słychać. Dobra, na razie to słuchajcie to, że musi zrobić siku. E, ona, jak wiecie, pamiętacie, jest geniuszem muzycznym. E, tutaj się uczy, słuchajcie, grać na tej gitarce swojej. Tutaj jest nasza Luna, która już jest dorosłym kotkiem. E, jesteśmy też e, głodne, więc weźmiemy sobie zaraz resztki. E, no jesteśmy dalej tą projektantką, mamy już piąty poziom, musimy jakieś zlecenie wybrać, więc ja jej wybiorę jakieś zleconko może. Albo nie jest, słuchajcie, jest weekend, więc damy jej trochę mm, e, odpocząć. No i nasza Diana, znaczy Diana, boże, Natalia ma, słuchajcie, jakie małżeństwo! What the... Co? Ja... Co? O ty frajerze. <gasps> Jakie małżeństwo? Przecież to był... Ja... Co? Małżeństwo? Ja... Okej, dobra. Okej, okej, okej. Szybko sobie chłopak poradził. O co chodzi? Jeszcze przed chwilą z nami się spotykał, do nas przychodził. A teraz ma żonę? Oliwię? Aha. Chyba zdecydowanie musimy się z nim spotkać, żeby wyjaśnić sobie parę spraw. Co to miało być? A ja go specjalnie wprowadziłam o tutaj, wiecie, za ścianą, żeby tutaj się szybko poznali, żeby był jakiś romans, ale skoro tak, no to słuchajcie, oj nie, nie, nie będzie tak z nami, słuchajcie, pogrywał. Damy sobie tutaj z naszym koteczką troszeczkę interakcji. Powiem wam, że jestem teraz bardzo zła. <laughs> A raczej może bardziej zaskoczona. Tak. Nie kumam, o co tutaj chodzi w tym momencie. Przecież się z nami spotykał i w ogóle. Czy to on? Nie, to jakiś Robert nastolatek. No dobra. No. <clears throat> Powiem wam, że <laughs> trochę plany, plany się trochę skończyły, <laughs> słuchajcie. No myślałam, że już nasza Dianka, e, nasz... O, poszedł, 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 tutaj. O ty sukin kotku. <laughs> mm, złośliwe. Nie, może podłe. Tak. Wykrzycz mu. Co to ma być? Powiedz mu do niego. Co to? Co to ma być? Co to ma być? Czy ona jest w ciąży?
No patrzcie na nią, a na nas. Oż ty, Mendozo. Ale nas załatwił, słuchajcie. To jest po prostu... <clears throat> O tu. Weź co? Nie przepraszaj go. Podłe. Skrzycz go jeszcze raz. Powiedz do niego, co to ma być, co to za baba, o co tutaj chodzi, żeś nas tutaj za ten... O, o, aha, okej. E, tutaj nas, wiecie, zauroczył z nami tutaj, a teraz raptem ma żonę? O co chodzi? Weź tutaj z nim zrób porządek, Natalia. Skłam, możesz skłamać, po prostu wiesz, masz się z nim pokłócić. Po prostu to jest jakiś, jakiś szczyt jakiegoś... O, w ogóle, co? Obraź go jeszcze raz. To po prostu musimy się z nim pokłócić na ostro, bo, bo to jest po prostu jakiś śmiech na sali. To jest śmiech na sali, co on odwalił w tym momencie, słuchajcie. Oczerniaj. Jest tutaj ta Oliwia jego cała? Kurde. A czekajcie, co? Tutaj było coś takiego, że podłe i nic mówię, sprowokuj zerwanie z... A zróbmy tak. <laughs> Po prostu jesteś zwykłym, wiesz co, już brak mi słów na ciebie. Jak ty się zachowujesz, człowieku? Czekajcie, jeszcze raz, bo to chyba się nie zrobiło. Podłe inni simowie sprowokuj zerwanie z, no. Jak mogłeś? Jak mogłeś? Serio, jak mogłeś? <laughs> O czym ty mówisz? Przecież się... <gasps> Oż ty, to już w ogóle teraz, wiesz co? Wiesz co, po prostu... <clears throat> Powiem wam, że nas załatwił i to nieźle. Po prostu taki typ, no. Taki typ. Po prostu nie mam na niego słów. Masakra. My tutaj zbieramy pocztówki. Mój nowy Chamble Sims. O, my zbieramy tu pocztówki. Ja nie wiem, czy on... E, czekajcie, czy nam ktoś już coś wysłał. Weźmiemy społeczne. E, napisz list do... O, napisz tutaj i napisz... Um, czekajcie, społeczne i napisz list do tutaj. Może dostaniemy jakąś pocztówkę, ale jeszcze nie zaglądaliśmy do skrzynki. Może coś mamy. Która to nasza? Nie, ale nie mamy nic. Jeszcze jego żonka się tutaj z naszym kotem bawi. Weź, grubiańskie przywitanie z nią zrób. Nie, nie lubimy się z nią, na pewno nie. Zostaw babo naszego kota. Ona jest w ciąży. Ona jest w ciąży, słuchajcie. Tak, ona jest w ciąży. No. Jest w ciąży. Zostaw. Wiesz co, zostaw naszego kota.
Trzymaj się od, od naszego kota z daleka. Dobra, idź dalej, ćwicz granie. Nie rozmawiaj z nią, bo nie mamy o czym. Okej, spróbujmy wybrać się na ten festiwal. Patrzcie, tutaj jest taka ikonka. Termin mm, wydarzenia co tydzień niedziela w godzinach dwunasta do o północ. Koniec wydarzenia ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Także słuchajcie, mamy bilet na to, więc jedziemy tam. Hmm, tak. Weźmiemy sobie i Natalię, Lili i no i, i tak, jedziemy. Okej, jest trzy, jest, jest trzy, <laughs> jesteśmy. Jeszcze nie ma dwunastej, także pewnie musimy zaczekać chwilę. Lili, wiesz co, tak średnio by wam powiedziała, że wyglądasz na taki, takie wydarzenie. Chyba ćwiczyłaś coś tam, ale możesz zmienić strój. Um, jest ciepło, jest ciepło, załóż sobie to. Czy ty byłaś na tym? Byłaś chyba. Nie wiem, czy coś tutaj ci wyszło z tego. Dobra, mamy ten bilet i na tym bilecie mamy coś takiego. E, przeczytaj informacje o festiwalu i patrzcie, simowe sesje w parku Kwiat Magnolii. O, widzicie? Główna gwiazda Bibi Rexa i jeszcze dodatkowe występy jakieś, więc no, spoko sprawa. E, I tutaj mamy jeszcze otwórz lekcję, lekcja, festiwal muzyczny, simowe sesje. O, widzicie? Także spoko sprawa. Dobra. Czekamy na razie do dwunastej. Patrzcie, tutaj w ogóle są jakieś budki. Czy my jesteśmy głodne? Nie. A czy ty jesteś głodna? No jesteś. Może byś sobie wzięła jakieś jedzonko. E, krewetki w babeczki. O, weź krewetki sobie. No, czemu nie? Weź sobie, weź. Tutaj patrzę, że też jest na wrotkach można pojeździć. Kto to? Już myślałam. Um, możemy sobie pojeździć w sumie. Jest jedenasta. No nic. Czekamy, słuchajcie, na, te, na ten występ. Nie, nie wiem, czy to właśnie bez... Patrzcie, ten co obok nas mieszka, to jest paparazzi. Patrzcie, właśnie śmiesznie, że ci simowie chodzą tak poubierani jak nasza Lili, ale to chyba dlatego, że ona właśnie jest taką innowatorką tej mody czy jakoś tak, że oni wszyscy od niej patrzą, co się ubiera i wiecie, i chodzą w podobnych ubrankach. Dobra, Natalia, możesz iść sobie, znaczy Diana, możesz sobie iść do Natalii, troszeczkę z nią e, pogadać o czymkolwiek. A ty co tam? No dobra, czekamy do tej dwunastej, żeby właśnie iść na to wydarzenie. Dobra, jest, słuchajcie, patrzcie, to jest tutaj. Patrzcie, jak to jest zrobione. Tu mamy ten festiwal. O, tutaj są, patrzcie, budki, jak na, jakieś namioty. Okej, dobra. Podejdź tutaj i ty też tutaj podejdź. Znaczy podejdź tutaj razem, o, może tak. Okej, dobra. Okej, tutaj pani, panowie idą, tutaj ktoś coś sprzedaje. Co tutaj sprzedajecie? A, jakieś różne takie rzeczy, no okej. Jak na takim <laughs> typowym festiwalu przystało, słuchajcie. No okej, tutaj będzie ktoś nam śpiewał. Fajnie. Fajnie, fajnie.
Chodźcie dziewczyny, a to kto? Mary Willow. Ej, jak pani ładnie wygląda. Młoda dorosła. Weź się z nią zaprzyja- zapoznaj. Kto to w ogóle jest? Ja ją wprowadzałam do miasta? Może i tak. Dobra. Ty możesz się zapoznać też. Obejmij fan. No możesz zrobić z nią fotkę z ręki. No dobra, czekamy na te występy jakieś. Patrzcie, tutaj możemy tak, zamów jedzenie. Mamy jakieś tutaj rzeczy. O, pizzę, babeczki. A tu możemy kup obiekty festiwalowe, więc kup. Kup festiwalowe. O! <gasps> Wow! Kupmy. Ty też sobie kup, wiesz? Kup i załóż. Tak, no. Dawaj. O, patrzcie, oni też się poprzebierali. Bo tak to tutaj takie normalne rzeczy, co nie? Ale te, te. Dziękujemy za zakup t-shirtów inspirowanych, ale fajnie. Dobra, tylko czekamy na jakiś występ, bo na razie tutaj nikt nie śpiewa, słuchajcie. Czy tutaj coś... Tańcz pod sceną, zabierzcie się pod sceną. Może to weźmiemy. O, patrzcie, jaki ona ma t-shirt. O, dobra, przyszła jakaś artystka, słuchajcie. My jesteśmy pod sceną. Dobra, i będzie śpiewać chyba. Tak. Ale fajna sprawa z tym jest. Ja właśnie widziałam, że ci artyści naprawdę, wiecie, śpiewali w simowych, w simlish, w simowym języku. Nagrywali sobie. Bibi Rexa też właśnie nagrywała w simlish piosenkę swoją. Fajne.
Leave a
Co? Dobra, okej. <laughs> W takim momencie, słuchajcie, w takim momencie.
If ya been tunchins get now, wake a yab crew clean.
Fajna sprawa to jest. Czekamy na Bibi Rexę, słuchajcie. O, skończył się jeden występ. Także czekamy na kolejny, słuchajcie. Patrzcie w ogóle ile tu simów, sporo tych simów przychodzi. Patrzcie, jak to się kręci. <gasps> Patrzcie, jaki to jest, jaki to jest dwulicowy łajdak. A tu się... Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh. <laughs> A tutaj Lili miała nadzieję, że tutaj zarwie do tego Markusa. <laughs> Ale chyba nie, nie pykło coś. <laughs> Wszyscy kupują te festiwalowe koszulki. <laughs> Patrzcie! Ha, spoliczkowała go. Oh my gosh, co tu się wyprawia, słuchajcie. A ty kim jesteś? Młody dorosły Blair. A zapoznaj się z nim, Diana. Weź tam, tutaj jest przyjazne zapoznanie. Ile ludzi można na tym festiwalu, słuchajcie, zapoznać. <laughs> O, kolejny artysta, Dave. Patrzcie. Będzie tutaj sobie śpiewał. Jak fajnie to światło, co nie?
Fajna sprawa z tym festiwalem. No takie wiecie, zawsze jakieś wydarzenie. I to chyba będą się wymieniać ci artyści, nie? Potem będą inni artyści po tym ósmego lipca, czy jakoś tak. Tak mi się wydaje. Koniec występu. Więc ciekawe, teraz może będzie już nasza Bibi Rexa, czyli gwiazda wieczoru, słuchajcie. Czekamy. Co idziesz robić? Tańcz pod sceną. No tak, to jest, to jest twój ten. Chodź tutaj, podejdź tutaj. Bliżej. No dobra, możesz stać tam. Czekamy. Tutaj podejdź. Tak bardziej na środku. <laughs> Ciekawe, patrzcie, jaka fajna koszulka. <laughs> Czekamy. Jest i ona, słuchajcie, jest i ona. Podobna? O. Ale jest, gwiazda wieczoru, słuchajcie. <laughs> Fajnie. Zrobimy jej foteczkę. Na pamiąteczkę. Dobra. Posłuchajmy, jak śpiewa. O. <laughs> Spoko sprawa, no. Jeszcze raz powtórzę się <laughs> z tym festiwalem.
Broke my heart.
Dobrze, kochani, także takim akcentem śpiewającym, festiwalowym, simowym zakończymy ten odcinek. W sumie fajnie wyszło, że wyszło na tym odcinku z prywatnej rozgrywki, bo ja tutaj w tej prywatnej rozgrywce pokazuję wam takie rzeczy typu właśnie tu festiwal, wcześniej ro- robiliśmy wystrój marzeń, więc w sumie ta prywatna rozgrywka będzie taka, że czasami właśnie będziemy takie nowości poznawać w grze właśnie nią, także spoczko. Także słuchajcie, dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!
In a